Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Dzisiaj Siemianowice Śląskie. Jestem na terenie dawnej huty Laura, huty Jedność, która produkowała stal i elementy stalowe. Ale nie o samej hucie będę mówić, a o wieży ciśnień, do której właśnie zmierzam. Zarys szczytu był właśnie widoczny za drzew. Tutaj taką ścieżką, dawniej jak widać wyłożoną betonem, dojdziemy sobie bezpośrednio do jej konstrukcji. Ogólnie nie wiem, w którym roku powstała. Informacji takich nie znalazłem. Natomiast chyba dla potrzeb walcowni. Aczkolwiek tutaj na sto procent też nie będę pewien. Nie uzyskałem informacji odnośnie parametrów, wysokości, pojemności zbiornika, więc być może będę musiał poszukać. Ale bardzo ciekawie się prezentuje, mimo że nie jest może największa, ale za to dość wysoka, smukła. Tutaj również budulec jest troszkę inny, bo widać, że znaczy wygląda to na jakiś beton, żelbeton. Natomiast sama cegła pokrywa tylko ten zbiornik na samej górze. Więc zobaczcie, wysoka. Wysoka jest ta konstrukcja. Obecnie jakieś nadajniki. No i co, będąc tutaj, gdzieś w pobliżu tej huty Jedność, która całkowicie została wyburzona, oprócz jednej hali i rozdzielni, warto tutaj przyjść, zobaczyć, z bliska się przyjrzeć właśnie tej wieży ciśnień, bo to jest tak na, no tak powiedziałem, to jest ta jedna z dwóch, trzech budynków ocalałych po wielkiej, dawnej hucie. Nawet jak w pobliżu były kiedyś właśnie ładniejsze wieże ciśnień, które zostały wyburzone, to ta jeszcze przetrwała i trzeba się z tego cieszyć i oglądać, póki jeszcze, jeszcze jest. A więc ja idę dalej w teren. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.